Korzystając z okazji, podczas przenoszenia oczywiście coś się zawsze musiało zdarzyć. O! Ziemia była wysuszona, ja złapałem za pień i donica wyszła. No, przy okazji można, mam okazję zobaczyć system korzeniowy awokado, jaki się, jaki jest tu, widzę, już mocno rozbudowany w i tak dość, dość dużej donicy. No, bo przecież w końcu to kastra. Już nie pamiętam, jaka to jest, jaka to jest średnica tej kastry. No to raczej chyba cena. Ale to chyba jest sześćdziesiątka albo czy dziewięćdziesiątka, już nawet, nawet nie wiem. Ale kawał jest donicy. No a tutaj jeszcze może tu obrócę, żeby się nie uszkodziło reszta. No, delikatnie położone. Już przekorzenione konkretnie. Korzonki takie pomarańczowe. Obręcz już też, już też dookoła. I cały ten. No zastanawiam się, czy może by większą, jeszcze większą wsadzić, ale no zobaczymy jeszcze, ale widzę, że to już praktycznie wykorzystało swoje, swoje możliwości. Ta strona jest mniej, mniej pokryta korzeniami, ta dużo bardziej. Widocznie, widocznie korzeń główny zaczął skręcać w tą stronę. No i tak to wygląda, takie leżące awokado. <laughs> Pozdrawiam.